Wacław Żmudzki. Na cmentarzu. Było to w środku lata. Wracałem do domu po kilkuletnim pobycie za granicą. Upał był nieznośny. Lipcowe słońce zalewało gorącymi potokami światła spragnioną ziemię. Powietrze stało nieruchomie, szkląc się i przelewając falą nad zielonymi łanami zboża. Nieduże szkapy Michała, znajomego mi gospodarza z tej samej wsi, do której właśnie dążyłem, dreptały apatycznie po piaszczystej drodze, poruszając chmury czarnego kurzu. Szarpały się w szlejach i opędzały przed natrętnymi bąkami. Zmęczony gorącem i kilkumilową jazdą od najbliższej stacji kolejowej, kiwałem się w półśnie w takt nierównym poruszaniem się wózka. Budziłem się co chwila przy silniejszym szarpnięciu lub przy bardziej energicznym przemówieniu Michała do honoru ociężałych szkap. Naraz uczułem, żeśmy się zupełnie zatrzymali. Otworzyłem oczy i kierując się wzrokiem woźnicy, ujrzałem gromadkę ludzi, jednego mężczyznę i cztery czy pięć kobiet wiejskich, którzy szli wąską drożyną między polami, krzyżującą się z naszą drogą. W płachtach zawieszonych przez prawe ramię kobiety niosły ze sobą toboły, w jakich zwykle noszą po wsiach małe dzieci. Szły widocznie bardzo śpiesznie, ponieważ mimo lekkiego przyodziewku pot kroplisty spływał strugami po ich twarzach przykrytych spalonymi warstwami kurzu. Gdy zrównali się z nami, Michał pozdrowił ich i zapytał: to na całą noc idzie ta? Odpowiedzieli mu milczącym skinieniem głowy, spoglądając jednocześnie z pewnym niedowierzaniem na mnie. Nie zatrzymali się, tylko poszli dalej. A daj wam Boże, choć aby szczęśliwie! Krzyknął Michał. Przeprowadzał ich długim spojrzeniem, wreszcie uchylił pokornie czapki i spojrzał w niebo, jakby chciał wyprosić dla nich powodzenia, a z piersi jego wyrwało się ciężkie westchnienie. O Jezu, Jezu! Spojrzałem na niego z pewnym zdziwieniem. Podróżni wyglądali na przemytników, których nie brak w moich rodzinnych stronach, a wiedziałem, że jako żywioł warcholski, upędzający się za łatwym zarobkiem, nie cieszyli się oni wielkim mirem u statecznych ludzi, takich jak Michał.
Bardziej jednak dziwił mnie udział w podobnej wyprawie kobiet z dziećmi, więc zapytałem Michała, cóż to teraz i z dziećmi nie boją się chodzić po gorzałkę? Bogdać tam po gorzałkę, odparł. Komu to tam teraz gorzałka w głowie? Do chrztu niosą dzieci do Galicyi. Jak to? Zawołałem. Alboż to mało jest kościołów u nas, żeby z dziećmi aż za granicę chodzić? Michał obrócił się ku mnie na łokciu i pokiwał głową. E, to panicz widać nie słyszał, co się u nas teraz dzieje. To panicz nie wie, że choć kościołów chwalić Boga nie brak, ale nie wszyscy mają do nich dostęp. Patrzałem na niego coraz bardziej zdziwiony, nie mogąc no wprost zrozumieć, o co mu chodzi. Oj, tak, paniczu kochany, mówił tymczasem Michał. Ciężkie czasy teraz nastały dla nas biedaków. A za czyje winy? Bóg wie. Dawniej bywało, urodzi się komu dziecko, to aby czasu nie mitrężyć, chrzci się gdzie bliżej, u księdza katolickiego, czy unickiego, czy prawosławnego, bo to niby było wszystko jedno. A teraz wyszedł ukaz, że gdzie w jakiej rodzinie, czy choćby dziadek, czy babka byli chrzczeni w unickiej cerkwi, to już cała ta rodzina musi być prawosławna. <laughs> Ot, u nas w całej wsi nie ma być teraz ani jednego katolika. Zamilkł i westchnął. Po chwili mówił dalej. Jeździli już od nas wszystkich chłopy w tej sprawie do Warszawy i do Petersburga. Kłaniali się, prosili, ale czy będzie z tego jaki pożytek? A tymczasem męczymy się jak przy skonaniu. Komu się dziecko urodzi, niesie za granicę. Złapią go, zapłaci karę, a nie złapią, także zapłaci, jeśli nie zechce chrzcić drugi raz u popa. A kto by to chciał? Niech lepiej niebożątko umrze bez chrztu. Pan Bóg miłosierny pozna tam jego i tak i przyjmie go tam do swojej chwały. Przecie ono niewinne. Ślub także chodzi z początku brać za granicę, bo wiadomo, chłop w gospodarstwie bez żony to jakby z prawej ręki. Ale jak zaczęli nakładać kary, a spędzać takie zagraniczne małżeństwa, a mordować za to, że, że to niby nie po Bożemu, nieślubnie z sobą żyją, tak teraz zupełnie przestali się żenić. I chłopcy, i dziewuchy się starzeją, i gospodarstwa idą na marne. E, niech to. Niech przepadnie wszystko, ale się nie zaprzedamy.
Przyjechałem do domu, lecz całą radość spotkania po tak długim niewidzeniu zatruwał mi nawał smutnych myśli wzbudzonych tem wszystkim, com usłyszał. Przed oczami stawał mi ciągle obraz tej nowej, rodzącej się walki, poczynającej głucho wrzeć i nurtować, walki, w której na widownię miały wystąpić rdzenne siły narodu. Z jednej strony nie krępujące się żadnymi względami podłość, brutalna przemoc, chęć dzikiej zemsty, a z drugiej wytrwały, nie cofający się przed żadnymi ofiarami upór, budząca się świadomość. Kto zwycięży? Byłem znużony ogromnie, ale zasnąć nie mogłem. Głowa pałała mi gorączką. Wymknąłem się po cichu do ogrodu, wsparłem na okalający go parkan i puściłem wodze myślom wirującym w szalonym pędzie. Noc była cudowna. Blade, łagodne światło księżyca wypełniało całą okolicę, cieniując miękkimi tonami i nadając znanym przedmiotom jakieś nieznane, fantastyczne kształty. Ziemia, zdało się, wypoczywała po codziennym znoju, spowita w przeźroczystą tkaninę mgły i balsamicznej woni pól i łąk. I za każdym głębokim, jak morze, oddechem słała mi dziwne ukojenie i chłodziła moją rozpaloną głowę. Tuż przede mną była niewielka łączka, zasnuta jak pajęczyna tumanem ciepłych, wilgotnych oparów, słaniających się jak widma w lekkim, powłóczystym tańcu. Nieco dalej niewielki drewniany kościółek, a jeszcze dalej na wzgórku cmentarz cały, skąpany w blaskach księżycowych, spokojny, jaśniejący drewnianymi krzyżami. Wieczny odpoczynek. Pośród tych krzyżów poznałem jeden, drogi dla mego serca. To był krzyż mojego ojca, zamordowanego kozackimi nahajkami podczas powstania. Wpatrzyłem się w ten krzyż całą duszą i łzy gorzkie jak chleb żebraczy, a ciężkie jak niewola, toczyły mi się po twarzy. Lecz to były moje ostatnie łzy. Nie wiem, jak długo przebywałem w takim stanie półświadomości, gdy naraz otrzeźwiły mnie hałas i krzyki w stronie cmentarza.
Przekleństwa mieszały się z jękami bólu i żałosnym zawodzeniem. Porwałem się z miejsca. W jednej chwili przebyłem przestrzeń dzielącą mnie od cmentarza i oto jaki widok uderzył moje oczy. Dwaj strażnicy, kopiąc i popychając, pędzili przed sobą gromadkę ludzi, drżącą kobietę i dwóch młodych parobków. Biedacy opierali się, płacząc i oglądając się w stronę muru cmentarnego, przy którym odbywała się scena przypominająca coś z krwawych dziejów inkwizycji. Tam stał pop. Sam starzec nad grobem z rozwianym siwym włosem, lecz ze wzrokiem pałającym fanatyzmem i dziką zemstą, i kierował kilkoma innymi strażnikami, którzy trumnę układali na wóz. Okazało się, że pędzeni ludzie byli to dwaj synowie i żona zmarłego. Udało im się zmylić na chwilę trop czujnego moskiewskiego duszpasterza, węszącego zaciekle, by jak sęp pochwycić ofiarę w swoje szpony, choćby na progu śmierci. Wynieśli cichaczem drogie zwłoki pod ochroną nocy, gdy już byli prawie u celu. Gdy pozostawało tylko przedźwignąć trumnę przez ogrodzenie cmentarne, przyłapano ich. Zaczęła się szarpanina, wyrywanie trupa z rąk rodziny. W tym szamotaniu trumna spadła na ziemię. Słabo przytwierdzone wieko oderwało się i z jednej strony wysunęła się z trumny ręka nieboszczyka. Czarna, skostniała, pełna niemej grozy. Stałem bez ruchu, jakby przykuty do miejsca, przejęty zgrozą. Bezwiednie przedostałem się na cmentarz, dowlokłem się do ojcowskiego krzyża i padłem złamany u jego stóp. Nie pamiętam, jak długo leżałem tam z szeroko rozwartymi źrenicami, wpatrzony w straszne obrazy stuletniej niewoli. Fale wzburzonych uczuć opadać zaczęły stopniowo, coraz ciszej jątrząc się i szemrząc, aż myśl zamgliła się, obezwładniła. I naraz ujrzałem się. Ujrzałem się zawieszonym w jakiejś bezbrzeżnej, pustej, czarnej przestrzeni, poprzez którą daleko, daleko, ledwie okiem dojrzeć, dniało niewyraźne światło bladej jutrzenki. Przede mną ciągnęła się przestrzeń ogromna, smutna, zmartwiała, bez znaku życia. I widziałem, jak na tej przestrzeni zaczynają tu i ówdzie wykwitać malutkie purpurowe strumyki, jakich przybywa coraz więcej, więcej, jak napełniają martwą ciszę głosami jakby cichej, na trwogę bijącej pobudki.
Niebo zarumieniło się krwawym odblaskiem, strumienie wciąż rosły, zamieniały się w potoki krwi, kłębiące się w głuchem wrzeniu i bryzgające purpurową pianą, aż cała okolica, hen, gdzie okiem sięgnąć, została zatopiona. Wtem pośród krwawej powodzi zaczęła się wyłaniać czarna, zapracowana, zesztywniała ręka skurczowo zagiętymi palcami, jakby te palce chciały coś uchwycić. Poznałem ją. Ręka wydłużała się, rosła, przeciągała nad całymi krajami od strony północy, a gdzie tylko padł na ziemię jej cień, wszystko pierzchało w dzikim, bezładnym popłochu i widziałem, jak na czele pierzchającej w śmiertelnej trwodze tłuszczy najszybciej uciekał jakiś człowiek. Pędził bez wytchnienia w stronę wschodu, siłą rozpaczy przytrzymując na skroniach coś błyszczącego, gdzie tylko oparł stopę. Jęk głuchy i ciężki, jak potępienie, rozlegał się pod ziemią i żywa krew tryskała, obryzgując go strumieniem, pod którym wstrząsał się, jakby to był roztopiony ołów. Nagle zaszumiało w górze tysiącami skrzydeł i nad głową uciekającego zawisła czarna, zesztywniała ręka, gotowa rzucić te się jak sęp na tę swoją zdobycz. Cisza grobowa obległa ziemię. Tłumy stanęły w niemem oczekiwaniu. Uciekający spojrzał, opuścił bezradnie głowę i kolana się pod nim ugięły. A z daleka, zza gór i lasów, pośród ogólnej ciszy dał się słyszeć głos, zrazu niewyraźny, głuchy, potem coraz bliższy, potężniejszy, napełniał całą ziemię. Grzmotem się toczył po stropie niebieskim, aż piorunem obił się o uszy zdrętwiałej, drżącej jak liść osikowy postaci w purpurze. Oddaj, oddaj, boś ją ukradł i splamił, synu Wasylowy.
Dokoła szumiały drzewa cmentarne, w górze jaśniało niebo. Różowe promienie wschodzącego słońca mieniły się złotem i purpurą w słomianych strzechach widniejących w dole i zaglądały młodym światłem w okna chat, jakby budząc uśpiony lud do życia, pracy, walki.